Trochę dziwnie to wyglądało, ale... Kurde, miażdżę wszystko na swojej drodze. Wpierdzielają całą autostradę. Nie patyczkują się w ogóle. Lub przywłaszczone. Co on powiedział? O kurwa mać. Tego się nie spodziewałem, że to zareaguje w ten sposób. Moje boko, zróbmy może to. Użyj myszki przytrzymując prawy, aby wymierzyć z broni podczas kierowania pojazdem. Kurwa, wjechałem w to. Kurde, nie jeździłem w ten sposób. Oczywiście się schować tutaj z tymi meblami. Było blisko, żeby nas zauważyli. Możemy podjechać po ten samochód. Oczywiście staram się, no kurde, no nie będzie tutaj. <laughs> Na razie czołem, do zobaczenia.